Zawód tester gier, czyli czym się zajmuje i jak nim zostać. Chciałbym zacząć od tego, kim tester gier nie jest, ponieważ cały czas w społeczeństwie panuje przekonanie, że testerzy gier to są osoby, które przychodzą do pracy po to, żeby sobie grać w gierki. I poniekąd tak jest, ale bardziej nie jest niż jest. Mój wspólnik czasami powtarza taką anegdotkę. Mówi ona o tym, że kiedyś w Anglii, w Wielkiej Brytanii przeprowadzono badania, w których pytano młode osoby, jaki zawód jest ich wymarzonym zawodem. No i tam pierwsze miejsce to było oczywiście kierowca Formuły 1, jakiś strażak, ale w pierwszej dziesiątce pojawił się również tester gier. To pokazuje, że ludzie nie są świadomi tego zawodu i nie są świadomi tego, w jaki sposób się go wykonuje, ponieważ uważają, że zajdą sobie do pracy, dostaną kilka pudełek z grami od dewelopera i będą sobie grać cały dzień, a w ogóle to może dostaną Xboxa i sobie będą grać w swoje ulubione gry. Niestety tak nie jest. W ogóle nie jest to praca łatwa, nie jest to praca, która polega na tym, że sobie siedzimy cały dzień przed komputerem i wykonujemy przyjemne czynności takie jak granie, ponieważ musimy robić o wiele więcej trudnych rzeczy. A może nawet nie tyle co trudnych, co czasochłonnych, ponieważ praca testera to głównie wykonywanie monotematycznych czynności, które wymagają od nas poświęcenia dużej ilości czasu i ponawiania tych czynności wielokrotnie. Na czym więc polega praca testera? Wyobraźcie sobie proces powstawania gry komputerowej. W pewnym momencie deweloper potrzebuje, aby ktoś zaczął znajdować bugi, błędy w grze, tak żeby końcowy użytkownik, czyli klient, osoba, która grę kupi, tych błędów nie uświadczyła. No i w tym miejscu jest wstawiany tester. Tester otrzymuje grę, którą tworzy deweloper, siada do niej i testuje konkretne elementy. Przykładowo, programista potrzebuje, aby ktoś przetestował jego system strzelania. No to tester siada i zaczyna testować strzelanie poprzez strzelanie w lataniu, w skakaniu, w kucaniu, poprzez strzelanie w różne obiekty, poprzez strzelanie w niebo, w podłogę i tak dalej, i tak dalej. Jeśli znajdzie jakiś błąd, bo na przykład jeżeli strzeli w podłogę, to postać umiera, to musi go bardzo dobrze opisać, napisać do niego reprodukcję, czyli w jaki sposób do niego doprowadził i przedstawić to programiście tak, żeby A, ten go nie zabił, B, żeby było to czytelne i dało się to naprawić. I C, z czego ludzie sobie często nie zdają sprawy, ale warto, żeby tester też proponował własne rozwiązania. Muszę też dodać jedną ważną rzecz, mianowicie często ludzie, którzy chcą pracować jako tester, wydaje im się, że będą recenzentami, czyli przyjdą do firmy i powiedzą, to jest słabe, to jest chujowe, to bym wywalił, a to w ogóle kto to zrobi. No nie, tak to nie działa, ponieważ od tego są osoby inne, na przykład creative director. Albo jeśli byśmy bardzo chcieli się uprzeć, to dział Q/A, ponieważ Q/A to nie do końca to, co tester, ale nie chciałbym tego podziału wprowadzać w tym filmiku, ponieważ jest to troszeczkę głębsza sprawa, która się wywodzi bardziej z IT niż z Gamedevu. Jakie rzeczy są ważne podczas pracy testera? Jakby jedną z ważniejszych w ogóle umiejętności takiego testera to jest komunikatywność.
Bardzo ważną kwestią jest umieć się dogadać z resztą zespołu, kiedy wiesz, że jest na przykład crunch. Ludzie są mega zmęczeni, a ty im musisz powiedzieć, że mają błędy w swojej pracy. No bo tak naprawdę tester to, co robi, to mówi ludziom o tym, że zrobili coś źle. Dlatego komunikacja jest bardzo, bardzo ważna. Jeżeli mamy z nią problemy, to trzeba zacząć ją ćwiczyć jak najszybciej. Inna sprawa, również związana z komunikacją, to fakt tego, że dobry tester powinien umieć dobrze kształtować zdania, które przekazuje. Nawet już nie w formie mówionej, werbalnej, ale na tekście, ponieważ bardzo dużo raportów będzie musiał napisać i musi sprawić, aby były one czytelne. Tester również powinien mieć otwarty umysł. Co przez to rozumiem? Mianowicie nie będzie testował tylko jednego konkretnego elementu, ale zdarzy się prawdopodobnie tak, że otrzyma coś do testowania związanego z animacją, z grafiką, z programowaniem. Będzie musiał grzebać w wielu miejscach, dlatego fajnie jest, gdy tester ma takie podejście trochę game designera, czyli osoby, która musi wejść w każdy szczegół gry i w każdym szczególe się w jakiś sposób obracać. Jest to bardzo przydatne, pomaga pracy innym ludziom, a oni to doceniają i wszystkim żyje się lepiej. Jeszcze tak, żeby zamknąć ten pierwszy rozdział filmiku. Tester to osoba, która nie gra w gierki, nie gra w grę dewelopera, ale testuje, czyli sprawdza elementy tej gry tak, aby nie zawierały one błędów, a jeśli znajdują, to pomaga je rozwiązać. Jak zostać testerem gier komputerowych? Zacznę od tego, jakie umiejętności są przydatne. W pierwszej połowie już powiedziałem o tym, że komunikatywność oraz otwartość, ale chciałbym to podsumować. Komunikacja jest naprawdę kluczowa i niezbędna. Jeżeli na rozmowie rekrutacyjnej nie będziecie w stanie dobrze rozmawiać, dobrze się komunikować, to już macie bardzo duży minus, ponieważ jest to jeden z ważniejszych elementów pracy testera. Druga sprawa to jest otwartość umysłu, która polega na tym, że nie zamykamy się w danej dziedzinie, czyli staramy się wypływać na nowe wody, doświadczać nowych rzeczy, eksperymentować trochę nawet z naszą pracą. Trzecia umiejętność, która jest również niezwykle ważna, to szybkie uczenie się, ponieważ tester w swojej pracy musi przyswajać dokumentację, dokumentację aplikacji, dokumentację wszystkich oprogramowań, dokumentację całego oprogramowania, które jest używane, na przykład silnika. Czyli jako testerzy będziemy musieli wchłonąć masę wiedzy i robić to naprawdę szybko, żeby nie opóźniać zespołu, nie zostawiać w tyle. Co można zrobić, aby zwiększyć swoje szanse podczas rekrutacji, gdy chcemy zostać testerem? Na pewno warto mieć wpisane w doświadczenie coś takiego jak niekomercyjny projekt, przy których byliśmy testerem lub czymkolwiek innym, ponieważ to pokazuje, że mamy chęci, mamy pewnego rodzaju pasję i jesteśmy otwarci na zdobywanie doświadczeń. A tym bardziej, że często niekomercyjne projekty są trudne, ponieważ nikt nikomu nie płaci, nikomu się nie chce robić, wszyscy to robią prawdopodobnie po godzinach, więc wpisy do takich projektów są naprawdę na propsie. Sam muszę przyznać, że gdy zaczynałem swoją pracę w branży growej, miałem głównie takie projekty na koncie. W swoim portfolio miałem projekty, które nawet nie wyszły, ale ilość pracy, która została w nie włożona, nie była podważalna i ludzie, którzy mnie rekrutowali, popatrzyli na to o wiele bardziej przychylnie.
Dlatego idź na jakieś forum w stylu Warsztat GD, dam link w opisie, lub innego rodzaju forum, gdzie znajdziesz projekty niekomercyjne indie. Napisz do któregoś, zapisz się, zaproponuj bycie nawet testerem. Kolejna sprawa, która tyczy się wspomnianej już kilka razy przeze mnie otwartości umysłu, to posiadanie ambicji na coś wyższego. I chodzi mi tutaj o to, że ludzie czasami traktują bycie testerem jako swój wymarzony cel i większość rekruterów, a w tym przynajmniej ja, wychodzi z założenia, że człowiek przychodzi na rekrutację, na stanowisko testera i mówi, że jego wymarzonym stanowiskiem, wymarzoną pracą jest bycie testerem i chciałby robić to do końca życia. Nie wie, o czym mówi po prostu, ponieważ być testerem można rok lub dwa, potem człowiek się zaczyna wypalać. Ponieważ jest to, tak jak wspomniałem na samym początku, praca ciężka i trudna oraz często nudnawa, bo polegająca na sprawdzaniu jednej rzeczy milion razy. To ludzie bardzo szybko przestają mieć motywację do jego wykonywania i szczerze przyznam, że wśród swojej kariery przez te 4-5 lat, które pracuję w branży growej, nie znam testera, który by był testerem dłużej niż rok. Okej, dobra, znam jednego. Ale tylko jednego. Nie twierdzę, że do testowania gier nie można mieć pewnego rodzaju smykałki, zapału i robić to przez całe życie. Tak serio, serio, no bo da się, ale to jest naprawdę męczące i na dłuższą metę nie ma takich osób zbyt wiele, no. Dlatego jeżeli ktoś przychodzi i mówi, że na przykład chciałby być dalej grafikiem, albo w ogóle interesuje go grafika, albo interesuje go game design lub level design, super. Z tego jakby punktu wychodząc dalej, warto mieć jakieś minimalne, podstawowe doświadczenie z game designem, level designem lub programowaniem, a najlepiej wszystkimi naraz. Teraz sobie pewnie pomyślisz, o kurwa, ile roboty, ja pierdolę, przecież ja tego w życiu nie zrobię. No nie, no bez przesady, wystarczy, że poznasz jakieś podstawy, będziesz wiedział, o co chodzi. Tak, żebyś był w stanie się komunikować z ludźmi, którzy zajmują się czymś konkretnym. Na przykład, jeżeli pobierzesz sobie Unreal Engine 4, przejrzysz sobie dwa tutoriale, zajmie ci to 2 dni, ale już będziesz miał pojęcie, jak rozmawiać na przykład z level designerami albo z grafikami, jeśli chodzi o materiały, tworzenie materiałów. Tak samo jeśli chodzi o programowanie, jeśli liźniesz podstawowy termin pojęć, to też ci będzie troszeczkę łatwiej rozmawiać, ponieważ będziesz rozumiał, co ci ludzie do ciebie mówią i dlaczego mówią ci u mnie działa, a tobie nie działa tak naprawdę. Chciałbym dodać tutaj jedną rzecz i powiedzieć trochę o czymś, co ludzie sobie wpisują do portfolio, do CV, co kompletnie nie działa na rekruterów. Są to bety dużych zamkniętych gier. Dlaczego to nie działa? Ponieważ wszyscy mogą mieć do nich dostęp, a jeśli nie wszyscy, to bardzo duże grupy osób, to raz, a dwa, tam nie ma tak naprawdę jakiegoś dużego i profesjonalnego testowania. Tam się po prostu wchodzi, gra i zgłasza swoje opinie. A branża growa nie potrzebuje testerów recenzentów, potrzebuje testerów rzemieślników, artystów, którzy potrafią podejść do sprawy rzetelnie i właśnie tak jak powiedziałem, rzemieślniczo, czyli zrobią tą robotę 30 razy, którą potrzeba, ale też dodadzą coś od siebie z własnego serca. A taki zamknięta beta na przykład Overwatcha, no spoko, 20 tysięcy osób też wzięło w tym udział i co z tego?
I pewnie 5% z nich napisało, że im coś nie działa albo że broń strzela za mocno. Nie, takie rzeczy się tak bardzo nie przydają jak wejście do małego, niekomercyjnego projektu, w którym będzie o wiele trudniej i trzeba będzie się naprawdę starać i pracować. Jeszcze zanim podsumuję temat, to chciałbym poruszyć ten bardziej niewygodny, którego ludzie z jakiegoś powodu zazwyczaj unikają, mianowicie ile zarabia tester gier. Tak naprawdę jak przy każdej profesji ceny wahają się w zależności od kilku różnych rzeczy, na przykład jak duża jest firma albo w ogóle jakiego typu gry robi. Ale można powiedzieć, że w Polsce są to stawki około od 1,5 tysiąca do 2,5 tysiąca przy już bardziej doświadczonych testerach, chociaż dalej można znaleźć oferty, gdzie tester dostaje na przykład 1000 zł miesięcznie albo 900 zł miesięcznie i nie są to żadne bajki, takie firmy są. Dlaczego się tak dzieje? Ponieważ tester, jako osoba zatrudniona, na samym początku musi zostać doedukowana bardzo dużo. I musi nauczyć się współpracy z zespołem game devowym, musi nauczyć się tego w ogóle, czym jest testowanie, jak podchodzić do wszystkich gałęzi produkcji i ludzie z całego teamu muszą poświęcać tej osobie czas. Więc płacenie jej tyle samo, co grafikowi, mija się z celem, ponieważ ten grafik będzie ją jeszcze pewnie uczył. Ok, przejdźmy do podsumowania. Tester gier to tak naprawdę dobra praca, aby wbić się do branży, ponieważ od jakiegoś czasu zaczyna być z tym problem i młodzi ludzie, którzy szukają roboty właśnie w game devie, nie mogą jej dostać, bo firmy szukają zazwyczaj profesjonalistów, osób, które już mają bogate doświadczenie, bogate portfolio. Dlatego jeżeli masz okazję być testerem, a chciałbyś potem robić coś więcej, warto się na niego wkręcić i pokazywać swoim przełożonym, pokazywać firmie, w której się pracuje, że robisz coś jeszcze. Na przykład, jeżeli chcesz być level designerem, ale nie możesz się dostać, bo masz jeszcze za małe doświadczenie przy współpracy z ludźmi w game devie, zaczynasz pracę jako tester, a na przykład godzinę dziennie poświęcasz na robienie leveli do gry, nad którą pracujesz. Po prostu prosisz level designera o to, żeby ci udostępnił narzędzia albo project managera i zaczynasz sobie to cisnąć. I pokazujesz efekty, iterujesz je, pytasz się o zdanie. To jest jakiś sposób. To jest coś, co zawsze ci może pomóc. Tester gier też jest dobrą fuchą, żeby w ogóle poczuć klimat branży growej, bo nie wszystkim musi on spasować. Czy poleciłbym pracę jako testera? Długoterminowo zdecydowanie nie, krótkoterminowo na wbicie się tak. Okej, i to wszystko, co tak naprawdę mam do powiedzenia o testerach gier komputerowych. Jeżeli macie jakieś pytania związane z nimi, zadajcie na dole pytanie. Ja postaram się odpowiedzieć na to w następnym Q&A. Przypominam również, że uruchomiłem Patronite'a. Jeśli Wam się spodobało, to możecie tam zerknąć. Jeśli nie, to nie, to trudno. Następny materiał poświęcimy level designerom, czyli tematowi, który jest mi bardzo bliski. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia i cześć.